Siemka, to znowu ja w kolejnym odcinku Creeper T V i pobrałem sobie moda. No, widzieliście, nawet tu na dole było. Tak. Dzisiaj mieliśmy zabrać się za początek kopalni. No, kopalnię sobie tu zrobię. Tylko może tutaj trochę poszerzyć. Ale wolno. No, i tu będzie takie zejście do kopalni. Nie chce mi się drabinek marnować. Tu będzie. Ja. Mm, tu będzie początek. A to, żeby nie obijać głową. Uuu. Ojej, zapomniałem. Tak. No, dobra. Fajnie, jaskinia. Ech. Nie dosięgnę. Ech. No. Dobra, na razie tutaj nie będę kopać. Nie chcę, żeby mi tam coś wylazło. Boję się. O, jajo. Czyste zło. O, jajo zniknęło. Kurczaku, twoje jajo zniknęło. Zabiję cię za to. Czemu ja go walnąć nie mogę? A to dziwne. Dobra. Teraz idziemy zrobić łopatę. Strasznie tutaj dużo tego. No wejdź. Aha, i jeszcze sobie przypomniałem, co miałem zrobić. Zrobiłem? Nie, nie zrobiłem tego. Potrzebne nam będzie sześć słupów.
<laughs> Czemu aż, aż sześć zrobiłem? Wystarczyło przecież tylko cztery. O, chyba że jeszcze coś takiego zrobię. No i git. Hmm. Tych dwóch mi się już nie chce robić. E, dobra, więc teraz strasznie wysoki ten dom. Ale teraz robimy łopatę, bo nam się przyda. Bo będziemy zbierać piasek. O, tu sobie w przyszłości może basen zrobię. Się wyprostuję. No i... O kurde. Czemu ja nie widziałem tego piasku? Dobra, ale węgla trzeba zebrać. Jest tu gdzieś jakaś jaskinia? Ale pierwsze drzwi do, trzeba zrobić do tego. I pochodnie. Do kopalni trzeba zrobić drzwi. Kurde, zaczynam. Nie dokończę. No i później dopiero skończę. Ale dziwne. No, fajna kopalnia. Dobra, to teraz szukam jakiejś jaskini. No widziałem tam chyba. Albo nie. O. A może poszukam wioski? Co za... W promieniu dwóch kilometrów nie ma wioski. Dobra, trzeba pamiętać, że tu jest... O nie, ale teraz tu wiosek. Nie, tu jest tylko jedna. Czy ona tu gdzieś jest? W tą stronę. I będziemy członkami tej wioski może. Jak to nie będą mudzyni oczywiście. O, kurde. Ale on mnie wystraszył! To odgłosy mnie wystraszyły. Jackass.
O! Mamy wioskę. <laughs> Haha. Zobaczmy, czego potrzebują. Tylko razem nie atakujcie, bo wtedy oni was zaczną atakować. Tutaj mamy drwala. Tutaj mamy ratusz. Tutaj mamy pełno sadzonek po drwalu. Siedzę w populacji. Oj, oj, oj. No trochę się będzie zbierało. Ała. No, tu jest farma owiec. Co ja gadam? Farma, hodowla. Au. Tutaj mamy to co? Te, te, te kałamarnice. Ho, ho, bez uderzenia i... O, ale fajnie. Bije, a jednak nie bije. Będzie jeszcze trzeba zrobić, zdobyć wełnę na łóżko. Gdzie jest słońce? O kurde, zachodzi. O kurde, to trzeba będzie znaleźć jeszcze dom. Uh-oh. Do mnie, szybko. Gdzie jest ten dom? Chyba gdzieś tu. A jak nie, to będę musiał zakończyć odcinek bez spania. Nie, tam raczej nie. No kurde. No kurde. Czyli gdzieś tu będzie domek. Oby. A ja chyba poszłam w ogóle w inną stronę.
No, to nic. Będzie trzeba zabi-, za-, <sighs> zabić te trzy owce, żeby mieć łóżko. Trudno. Będziemy żyli w wiosce. A co to było? A czarna owca tylko. A to tylko czarna owca, to może sobie być. Szybko, szybko. Dawaj bacon. Nie ma. O, jest pork chop. Dobra. Teraz szybko. W tą stronę. Muszę się śpieszyć. Dobrze, że tam mają crafting table. No, dobra. To jest tu. No, czyli do domu już nie wrócimy i będziemy musieli żyć tu. Fajnie. Najgorzej będzie, jak będzie nowa wersja. Te domy będą opuszczone. Szybko, szybko. Dobra, więc teraz na szybko. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego odcinka.